Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Only time will tell. Why do you, why do you keep telling me nothing? But I know all your flaws, at least they say something. Still I try to connect with you through your eyes, your eyes. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us, us, us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Yeah. Only time will tell. I still want all of you and I know all your colors. And I guess 'cause of that I can think of no others. Yeah, I need you to breathe. Without you I'm lost. I'm lost, yeah. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us, us, us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Yeah. Only time will tell. Ooh, only time will tell. Ooh, tell. Ooh, work it out. No, no. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us, us, us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried And I failed, so can we work it out? Yeah. Only time will tell. Ooh, only time will tell. Ooh, tell. Ooh.
Hej, hej kochani, z tej strony Tiariell i witam Was w kolejnym odcinku Wyzwania Klejnotów z naszą Ametyst. Jak widzieliście już na pewno w cutscence zaczął się poród, dlatego właśnie jesteśmy tutaj pod szpitalem z naszą Ametyst, której mina mówi wszystko, i z Wayne'em. Na chwilę go tutaj dołączyłam do rodziny, żeby też był w czasie porodu. Oczywiście on jeszcze do naszej rodziny nie dołącza, nie będzie z nami mieszkał. Pokażę Wam też, tutaj mam szpital. To jest szpital, który pobrałam z galerii. Wpisałam hospital i wybrałam jeden tam z tych pierwszych, więc jeżeli ktoś by miał ochotę, to może sobie też ten szpital pobrać, bo lubię zawsze zmieniać też te parcele publiczne. Dobrze, i przechodzimy już do naszej rozgrywki. Chodź Ametyst, nie pracuj, tylko zgłoś się. Dobra, na razie może tu podejdźcie razem. Oj, ale zrobiłam. I zgłoś się w recepcji. Jaki pan tu pracuje, jaki ma głęboki głos. Pan się nazywa Charles. No muszę powiedzieć, że jak na pana stworzonego przez grę, to wygląda naprawdę fajnie. Dobra, zgłaszasz się. A ty, Wayne, chodź tu. Nie jedz teraz. O, widzę, że tutaj sala porodowa będzie na górze. Ametyst, świetne skarpetki i klapki. Idealne. Dobra, na razie zostawimy pana Charlesa. A Wayne, o tutaj bardzo proszę. Podejdź tu. Nie razem, ty tu podejdź. A gdzie jest lekarz? Czy będzie jakiś lekarz? Czy na sali jest lekarz? Bo jak na razie to żadnego nie widzę. Ametyst też zresztą nie. Rozgląda się tu. No i co z tym naszym porodem? Wayne, idziesz? A idziesz i chyba razem z panią doktor. No, widocznie Wayne poszedł po lekarza. Miejmy nadzieję, że to nasza pani doktor. Boję się tego porodu, bo Ametyst ma mało miejsca w domu. Jeżeli to będzie więcej niż jedno dziecko... Podejdź tutaj, mój drogi. Może tak. Dobra. Rodzimy. Także jestem przerażona. No ale miejmy nadzieję, że dziecko może będzie jedno.
O, pani doktor już się zacięła. Uwielbiam to. Ostatnio ciągle się zacinają lekarze. O, i to jest po prostu rewelacja. Muszę powiedzieć, że świetne. Ktoś też już o tym pisał, że tak miał. Więc to pewnie jakiś kolejny bug. I mamy, mamy córeczkę. Super. Dobrze, mamy córeczkę i myślę, że damy jej na imię Kayla. Oczywiście nazwisko potem zmienię na nazwisko Wayne'a, nie pamiętam jak on miał na nazwisko, więc potem zmienimy. I uwaga, miejmy nadzieję, że będzie tylko jedno. Tak, dobrze. Dobrze, i mamy to, kochani. Gratulacje, doktor zaraz wystawi świadectwo urodzenia. Chodź, Ametyst, na co czy ty czekasz? A rodzisz, już urodziłaś. Idziemy tu. Chodź, weź malutką Kajlę. O, super. Musicie mi darować, ale no, muszę zrobić screeny. Nie ma innej opcji. Się jakoś krótko ją trzymałaś i już zniknęła. Dobrze, to ja widzę się z wami za chwilę w domu. No i wróciliśmy już do domu ze szpitala. I tu jest nasza mała Kayla. Zrobiłam jej tutaj taki maluteńki kącik. Tu są obrazki, kołyska ze słonikiem i taka lampka chmurka. Chodź tu, Ametyst, nakarm ją najpierw. Czy ty idziesz do pracy? Powinnaś mieć wolne chyba. Praca za trzy dni. O, to będziemy mieli czas. Naprawdę dużo czasu. Zaraz jeszcze zajmiesz się, Ametyst, troszkę sobą. Może ją pokołysz i przytul.
Oh, Susu.
Jak to wszystko zrobisz, to chodź, skorzystasz z łazienki, weźmiesz prysznic, bo po porodzie na pewno ci się przyda. Masz tu jakieś resztki, weź resztki i pójdziesz, oj, ruszyłam koszyk naszego Rino i pójdziesz spać. Zmień jej brudną pieluszkę i idź spać, dziewczyno. I pokołysz ją jeszcze, no i w końcu idź spać. A my, kochani, widzimy się, jak nasza Ametyst się obudzi. Dobrze, kochani, wstał nowy dzień, dostaliśmy też rachunki sto dziewięćdziesiąt sześć. No to nie jest tak dużo. Rino, widzę, jeszcze śpi. Nasza Kayla też. To może chodź, Ametyst, poćwicz sobie jogę trochę. Szkoda, że w innych seriach, na przykład Josie, nie ma takich rachunków. Poćwicz trochę.
To będą raczej spokojne dwa dni. A tędy możesz przechodzić? Nie wiedziałam. Super wiedzieć. Zobaczymy, co nam zostało jeszcze do zrobienia z naszych...
Oh, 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 Petunia.
Och, jak się nią zachwycasz, tak jest. No małe cudeńko. Wyglądacie razem przepięknie. Dobrze, Ametyst, napełnij miskę Rino i zaraz może zrobimy sobie coś do jedzenia. Co tu możemy ugotować? Tacos tofu. No zrób sobie, a może tu kanapka wegetariańska z wegetariańskim bekonem. Dobra, zrób kanapkę i nasza Kayla jest głodna. Będziemy mieli akurat czas na pozajmowanie się naszą tutaj rodziną. O, i zepsuł nam się zlew. No pięknie. Dobrze, Ametyst, może jeszcze ją przytul i idź napraw zlew. A potem pójdziesz pobiegać, tylko jeszcze skorzystasz z toalety i pójdziesz pobiegać z naszym Rino. Tak, Rino, zaraz pójdziemy na dwór. Hmm, czy lubi majsterkowanie? No niekoniecznie. Już nie możesz. Dobra, skorzystaj. A potem opieka nad zwierzętami, wyprowadź, idź pobiegać. No nie wyjęłam modów historycznych i nasza Ametyst ma taką szczotkę jak Ingrid. No ale pobiegajcie sobie. O, już mała zrobiła w pieluchę. Zaraz do niej wracamy. To był ten pan, co go poznałaś w recepcji. Zapytaj go o gust muzyczny.
Siragua Panarb, Fiziquabe, Latura Mulabarb, Laxana, Shepizerb, Ravobi Hapyam Hebony.
A, nawet to fajnie wygląda, że Ametyst stoi. Wychwalaj zalety wegetarianizmu. Zmień jej brudną pieluszkę. Dobra. I ją pokołysz, może pójdzie spać. A ty w tym czasie, kochana, możesz tutaj sprzedać wszystko. Jak tutaj sprawa wygląda. Trzeci poziom umiejętności wychowawczych. Kayla i Amelia, Amelia. Boże, co, jaka Amelia? Amelia, Ametyst. Kayla i Ametyst bardzo się teraz przyjaźnią. Super. Idziemy do ogrodu. Nie miałam pojęcia, że można przechodzić przez tę, tę trawę, ale jednak można. Sprzedawaj. A zapłaciłaś te rachunki? Zapłaciłaś. Dobra. Sprzedaj wszystko. A tu mamy roślinę i zbierz z niej cały plon. A tu co byś chciała? Kup sadzawkę ogrodową. No tego to na razie nie zrobimy, kochana. Ale rozejrzymy się, może będzie można tutaj coś pozbierać. Niby już mamy ametyst, ale i tak potrzebujemy pieniędzy. Zbierz cały plon. I tu kop. Po tej aktualizacji mam wrażenie, że gra chodzi trochę gorzej niż chodziła wcześniej. Nie wiem, z czego to wynika, ale takie mam wrażenie. Oczywiście nasza Kayla, tak ją tutaj widać, bo mamy, mam moda na tę niewidzialną kołyskę. Przy czym już się nauczyłam, że jak Nasze dziecko ma mieć urodziny, to trzeba najpierw tę kołyskę zrobić tak, żeby była widzialna i dopiero wtedy można postarzać, bo inaczej potem nie można jej znaleźć. No i gdzie ten talerz tu jest wstawiony? Zaraz się tym zajmę. Jak tam ci idzie, kochana? Zbierasz, dobra. Zbieraj, a potem jeszcze może w drugą stronę pójdziesz. A to już miałaś kopać, ale tu masz jeszcze do kopania. Mamy jakąś żabę do rozmnożenia na pewno. Ta jest sto sześćdziesiąt warta. To rozmnażaj tę żabę. A musisz zbierać, bo potrzebujesz nazbierać kolekcję. Więc trzeba się tym zajmować. Przyjmujemy, że Ametyst nie odchodzi, zresztą nie podróżuje nigdzie, więc nie odchodzi daleko od domu. Także nasza mała nie zostaje sama. Szukaj tu żab, tu zbierz cały plon. O, i jesteśmy znowu tutaj. Czy mi się wydaje, czy ta budka stała poprzednio w drugą stronę? Czy ja może teraz tu od innej strony przyszłam? Nie no, od tej i ta budka stała tu. Dziwne. Dobra, Ametyst, przyspieszymy trochę to twoje zbieranie. No już mama zaraz przyjdzie. Cichutko, cichutko. I wracaj do domu, bo musisz nakarmić swoją pociechę, pokołysać, przytulić. Porób do niej głupie miny, żeby ją trochę rozweselić. Dlaczego cię wyłączyło na pełni? A, już jesteś. A i teraz lecisz po tę cebulę. Dobra, to zostaw tę cebulę, chodź tu najpierw do dziecka. Tak jest. Jak to zrobisz, to wtedy pójdziesz po cebulę. To jest najlepsze wyjście. Bo ja myślę, że cebulę to będziemy mogli posadzić, bo chyba jej nie mamy. Bierz cały plon. I chciałabym sobie zamówić dostawę żywności, ale czy można ją zamawiać tutaj? Nie wiem, gdzie to się nawet robi. Kup sklep, nie. Mm, restaurację. Wynajmij usługi. Zamów dowóz, o. Jedzenia. Dostawa produktów spożywczych. Zamów dostawę produktów spożywczych. Zobaczymy, czy to działa. Co byśmy chcieli tutaj dostać? Zaraz mamy tutaj też rośliny z modów. Ja je tłumaczę sobie, ale powolutku, bo mam dużo tych roślin do tłumaczenia. O, na pewno zamów sobie cukier, weź sobie aż dziesięć kilo. Zobaczymy, czy to w ogóle przyjedzie. Bo słyszałam różne opinie o tym dowożeniu. I jeszcze co tutaj jest? O, na pewno jajka sobie kupimy. Kup sobie dwadzieścia jajek. No, ametyst kur nie będzie miała.
bo wybitnie do niej nie pasują kury tutaj, ale w pozostałych dwóch rozgrywkach mam kury. O, kozieradka, to już przetłumaczona roślina. Kurkuma też możesz sobie wziąć. I jeszcze, o, maliny sobie zasadzisz. Mam nadzieję, że nam to wszystko przyjedzie. A ty co znowu, maluchu? Czyżbyś była... No tak, już zdążyłaś narobić w pieluchę.
Gemboy Barovi.
Jakie to normalne.
Mayansa.
Dziękujemy za złożone zamówienie. Skontaktuje, skompletujemy twoje zamówienie, po czym wyślemy dostawcę prosto pod twój dom.
Oh.
Oj, nasz Rino jest smutny.
Oh, lava.
To musimy... Co musimy tutaj z nim? Pocałuj go.
Oh.
Pogłaszcz.
Wabu.
I może jeszcze pochwal, jaki jest grzeczny.
Kira.
Ciekawe. O, jest dostawca. Dobra, to zrobimy to za chwilę. Zmień tę pieluchę. Jest dostawca. Pani jest dostawczynią. Pani się nazywa Marcela Gil. O, przyjmij dostawę. Idź, kochana. No idź, przyjmij dostawę. Na razie zostaw Rino w spokoju. Ametyst, idź, przyjmij dostawę. Dobra. I może teraz ci się uda. Przyjmij dostawę. No.
Zisamba.
Przywitaj się tu z panią. Ty wyszłaś, a pani weszła. No świetnie. I gdzie ona tę dostawę zostawi? Dobra. Dostawa jest. I sobie tańczy przy naszej muzyce. No świetnie. Chodź tu, Ametyst. Poznaj może tą panią, bo będziemy u niej częściej zamawiać coś. Porozmawiaj z nią. Już się przywitałyście.
<laughs> Clevitate Boris. Ah.
To jeszcze...
Sensibi Kinnick. Swarspa.
No, możesz wychwalać zalety wegetarianizmu, ty to lubisz, popraw jej humor.
Laribi. Dumse Lihana. Yebu. Purvey.
Yy, udziel porad dotyczących odprężania umysłu.
<laughs> Oh, Gariz Bakira.
Wygłoś mowę.
<laughs> Uh-huh.
Ona nam dziękuje za skorzystanie z usług.
Mm-hmm.
No, bardzo się cieszymy.
Smine, Zorpelhish. Oh, Batoy, Skiba.
Rozmawiaj o gotowaniu.
Labe.
I może na razie już wystarczy.
E.
Idź sobie.
Ibaro. <laughs> Yibs.
I rozpakuj torbę. Dobra, rozpakowałaś. A, nie popatrzyłam, gdzie włożyła to wszystko. Do lodówki. No super. No to teraz pójdziemy coś ugotować. Wcześniej tu wytrzemy. Kajla ma wkrótce urodziny. Co, Ametyst, możesz ugotować teraz, kiedy już masz tyle składników? Chleb mleczny bez laktozy. Mm, jajecznica z bekonem to nie. To też jest mięso, to nie. Chyba też ametyst włączę to, żeby miała i mogła gotować tylko to, na co ma składniki. Bardzo to lubię. Naleśniki to może na śniadanie. Teraz by się przydało... O, może zrób klops po włosku. Nie, jaki klops po włosku? Przecież ty jesteś wegetarianką. No ale bym ci kazała zrobić. Po prostu genialnie. Jeszcze raz. Racuchy z masłem. Czy to jest bezpieczne dla wegetarian? Tak jest. Dobra, rób racuchy dla rodziny. Ciekawe, ile będziesz musiała takich racuchów zjeść. Sporo chyba jest tych nowych przepisów, bo coraz to znajduję nowe. A z tych modów to mam tylko te z książki kucharskiej, a ametyst jej nie ma, więc... O, całkiem ładne. Zjedz sobie racucha i skorzystasz. I weź koniecznie prysznic, bo tego potrzebujesz. Szybki prysznic. A potem najwyżej zjesz jeszcze jednego racucha, jak się tym... A nie, najadłaś się praktycznie. Czego się ten nasz pies boi? Prysznica. No nie martw się, Rino, ciebie nie będziemy teraz kąpać. Umyj, kochana, zęby i idziemy spać. Dobra. A ja widzę się, kochani, z wami rano. Mamy kolejny dzień i oczywiście obudziła nas płacząca Kayla nasza.
Oh. Walla.
Chodź, Ametyst, zmieni brudną pieluszkę. I czwarty poziom umiejętności wychowawczych.
Yatva.
Super. Zbierz plon z roślin, zbierzemy. O, możemy sobie na śniadanie będziesz mogła ugrillować.
Amichu.
A widzę, że malutka jest jeszcze też chyba głodna.
Kompetaneshka.
Tak jest, to nakarm ją jeszcze i przytul oczywiście.
Ah.
I jak zrobisz to wszystko, to tu chyba wymagają podlania terenu. A my sobie otworzymy jeszcze lodówkę, bo powinny być tutaj te rzeczy, które żeśmy zamówili. Dobra, chyba wszystko z takich nowych rzeczy. To zasiej to, kochana, jak to wszystko zrobisz. Skoro malutka śpi. A i musimy wyhodować żabę. Czemu o tym zapominamy? Może tak. Szósty poziom ogrodnictwa. Super. Będziemy musieli w następnym odcinku z-, y, ogarnąć ten klub. No jest jesień, ale widzę, że tutaj cały czas jest ciepło. Chociaż na następny odcinek też zmienię trochę stroje naszej ametyst, żeby były bardziej jesienne. A jak to zrobisz, to oczywiście popodlewaj teren. Zebrałaś tu wszystko? Tu też możesz zebrać cały plon. A nie, zaznaczyłam ci tego. To teraz pozbieraj cały plon. Popodlewaj teren i zbierz plon z roślin. Na zlot zapaleńców nie, no, no zlot zapaleńców do naszej ametyst nie pasuje. Popodlewaj wszystko. A jak wygląda sprawa z naszymi kolekcjami? Jestem bardzo ciekawa.
Bo to ostatnia rzecz, jaką musimy spełnić w naszej aspiracji, żeby ją wypełnić całkowicie. No, żab nam brakuje troszeczkę. Roślin to nawet nie patrzę, bo jest ich tu mega dużo. Laleczek nam brakuje. Zaraz też zobaczymy, co możemy pootwierać. Tu kryształów. Skamielin nam chyba niedużo brakuje. Dobra. Otwórz tutaj to. O, akt urodzenia zaraz sobie powiesimy. O, i mamy dużo skamielin, więc wydobądź, wydobądź. Będziemy próbować zbierać dalej. Jutro nasza Kayla ma urodziny, więc z samego rana będziemy ją postarzać i na tym będziemy właśnie kończyć dzisiejszy odcinek. On był taki raczej dosyć spokojny, no chociaż urodziła się nam nasza maleńka, więc... O, maksymalnie rozwinęłaś gotowanie, no super się cieszę. Mogłaś sobie tu usiąść, kochana. Potem to odłóż, a potem idziemy ćwiczyć jogę. Koncentrowanie energii. Ćwicz, kochana, ćwicz. A co robi nasza Kayla? Tutaj jest, dobra. Co byś chciała kupić? Stracha na wróble. No zupełnie do ciebie nie pasuje, więc go nie kupisz. Stracha na wróble też zostawiamy dla naszej Josie. Co tam, Rino? Szczekasz na motyle czy na nas? Ćwiczymy, kochana, ćwiczymy. O, dobra. Koniec na razie ćwiczeń. Trzeba zmienić pieluszkę, a potem skorzystasz. A jak skorzystasz, to jeszcze ją pokołyszesz, żeby ją uśpić i przytulisz. I zrobimy sobie naszą rundkę tutaj po okolicy, bo potrzebujemy szukać skamielin, bo to chyba najszybciej nam się uda, jeżeli mielibyśmy spełnić aspiracje. Mija, nie przyjdę teraz do ciebie, bo mam małe dziecko i nie mogę, nie mam z kim jej zostawić na dłużej. A niańka drogo kosztuje. Dobra, ale mieliśmy tu wziąć tę cebulę. O, to zbierz cały plon, bo cebuli chyba nie mamy. A my zobaczmy, jak tam nasza malutka sobie śpi w tym czasie. Kapsułę wykopałaś. No już płacze? No chwilkę może wytrzymasz. Płotkę. Jak my możemy znajdować płotkę? Rozmnażaj żabę, ametyst. O, mieliśmy powiesić tu akt urodzenia naszej małej. Zaraz to zrobimy. Niech wisi tutaj. O, nawet pasuje bardzo ładnie. Dobra, ametyst, jak skończysz, to chodź tu i nakarmisz. I zaraz ogarniesz siebie. Mam nadzieję, że tym razem ci się uda zebrać tę cebulę. A jaka tu jest aura emocjonalna? Ciekawa jestem.
Jakąś skamielinę. Super, świetnie. Skamieliny bardzo chcemy. Chodź, Ametyst. No. No już cichutko. Zaraz mama wróci. Nie będzie rozmawiać z Lorenzo, kimkolwiek by nie był. Dobrze, nakarm małą. Tak jest. Tak, Rino, wiem. Dziękuję, że pilnujesz i przekazujesz, że płakała. I teraz ją jeszcze gawosz do niej, kołysz i przytul.
Oh.
I jeszcze przytul. I posadzimy w końcu może tę cebulę. Weź sobie, kochana, resztki. A ciekawe, czy mogłabyś coś wykować. Zaraz zobaczymy. O, sos pomidorowy. No tak, dżem jeżynowy. Może zrób sos pomidorowy. W końcu Ametyst lubi się zdrowo odżywiać, więc na pewno własnej roboty, przetwory to super sprawa. I sos pomidorowy. No zjadaj, co jesz? Kanapkę z wegetariańskim bekonem. No jedz, jedz, jedz. Weźmiesz gorący prysznic, umyjesz zęby i kładziesz się, kochana, spać. A ja, moi drodzy, widzę się z wami rano i będziemy robili urodziny naszej Kylie. Stał kolejny dzień i Ametyst powinna iść do pracy, ale ponieważ malutka jest taka mała, to weźmie jeszcze dzień wolny, obyś zdążyła.
Ah. Huh.
Dobra, wzięła dzień wolnego. No to teraz, kochana, pokołysz ją troszeczkę, przytul.
Swim it.
No i będziemy ją postarzać. Pokażę Wam jeszcze, że proszę bardzo, są urodziny naszej Kylie. I zaraz...
Oh, you bala.
Aj! Dobra, jeszcze nie zaznaczyłam postarz. Dobrze, że sobie przypomniałam,
Polyphony.
bo muszę zrobić, żeby kołyska była widoczna. Zmień brudną pieluszkę. I zaraz do Was wracam. Jestem już z powrotem. Wzięłam kołyskę, jest już widoczna. I chodź, kochana Ametyst, postarz naszą Kylę. O, od babci, no już na pewno. O, ma brązowe chyba włoski. Niezależna i ciekawa świata. No super.
Soul, soul.
Och, jaka jest urocza. Zobaczcie. Tylko widzę, że mi się skin bielactwem włączył. Dobra. Będę przechodziła do kasa i pokażę Wam zaraz naszą Kylę. Dobrze, kochani. I tutaj jest nasza Kyla. Już Wam ją pokazuję. Uważam, że wygląda uroczo. Zrobiłam jej na razie tylko jeden strój.
Może ametyst ją tutaj obejmij.
Cloim. <laughs>
O tak, super. Tak wygląda nasza maleńka. Na następny odcinek przygotuję jej już wszystkie stroje i pokażę Wam ją w kasie. A teraz, kochani, będę się z Wami już żegnała. Jeżeli odcinek Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, jeśli macie na to ochotę. Będziemy musieli też przygotować naszej Kylie
Narshkor Fabachi.
pokój.
Oh.
Trzymajcie się cieplutko. Mam nadzieję, że słyszymy się niedługo.
Denka.
Zapraszam oczywiście jeszcze na naszego Discorda Klejnociki Małych Simstuberów. I żegnam się z Wami. Hej, hej!